Po kuchennych szaleństwach, po innych szaleństwach, czas na szaleństwo prawdziwe, straszne, głębinowe i z mackami. Zapraszam.
Everyone can relax. Gambit has returned.
Czołem, z tej strony Tomek Dobosz z GambitTV. Witam Was w kolejnej wideorecenzji. Dzisiaj gra niewielka, ale przepełniona szaleństwem. Droga do szaleństwa, czyli taka poprzez wieki, Tides of Time, w troszeczkę innym ubranku. Gra wydana przez wydawnictwo Portal. Portal podesłał mi tę grę do recenzji, za co serdecznie dziękuję. Czym jest Poprzez Wieki? Tak na bardzo szybko? No to jest dwuosobówka, to jest taka mini gra, bo tam jest 16 kart, 18, przepraszam, źle sobie policzyłem. <laughs> 18 kart, notatnik i ołówek i tyle. I trochę żetonów. I dla dwóch osób na parę minut mikrogra w zasadzie. Czy 18 kart może dać frajdę? Zobaczmy. Droga do szaleństwa to 18 kart. Tylko, albo aż 18 kart. Trzeba powiedzieć, że naprawdę ślicznie ilustrowanych. Jako że jest ich tylko 18, to mogę Wam pokazać je wszystkie. Tutaj mamy tak, istoty z głębin, Nyarlathotep, tak? Stare istoty, Uniwersytet Miskatonic, Shub-Niggurath, Hastur, Hastur, Hastur. Poczekamy? Nie, dobra, nic się nie dzieje. Cthulhu, sam wielki Cthulhu, Dagon, Azathoth, Góry Szaleństwa, co tu mamy? Necronomicon, Unsprachlichen Kulten, manuskrypty z czego to było? Pnatoktyczne, może, Innsmouth, Krainy Snów, Yog-Sothoth, R'lyeh i oczywiście wielka rasa z Iit. Wszystko, jak widzicie, w klimatach Cthulhu, bo w końcu droga do szaleństwa. 18 kart, trochę żetonów, ołówek i notes do notowania punktów. I to wszystko tworzy grę, którą zaraz zobaczycie. Rozgrywka w Drogę do Szaleństwa jest banalnie prosta. Na początku każdy z graczy otrzymuje 5 kart z talii, reszta tworzy talię. I to, co gracze robią, jest banalnie proste. Spośród tych 5 kart każdy gracz wybiera sobie jedną, którą chce zagrać, a resztę kart przekazuje graczowi drugiemu.
Następnie gracze jednocześnie odkrywają swoje karty, które wybrali i kontynuują wybieranie i przekazywanie do momentu, aż każdy z nich będzie miał przed sobą wyłożone 5 kart. Tak robię to teraz losowo, żeby było jasne co i jak. Powiedzmy, że takie sobie rzeczy ustawiliśmy. Kiedy już wszyscy gracze, wszyscy obaj będą mieli przed sobą 5 kart, następuje rozliczanie tychże. Po pierwsze, za każdą kartę z takimi fajnymi mackami tutaj, które są symbolem szaleństwa, gracz otrzymuje jeden żeton szaleństwa. Następnie liczymy punkty. Każda karta należy do jakiegoś rodzaju. Jak widzicie, tutaj u góry w rogach są symbole. Każda karta też mówi graczowi, za co będzie dostawał ile punktów. Na przykład nasz stary znajomy Hastur mówi, że za każdy symbol księgi otrzymuje 3 punkty. Akurat udało mi się, że mam dwa takie symbole w moich kartach, dostałbym 6 punktów. A na przykład Rylech za większość w symbolach starożytnych bogów otrzymuje punktów 7. Mam dwa takie symbole, mój przeciwnik ma jeden, hurra, zdobyłem 7 punktów. I tak rozliczamy wszystkie karty, sumując punkty. Te symbole szaleństwa również są ważne, ponieważ jeżeli mieliśmy ich najwięcej, to albo możemy uzyskać dodatkowe punkty, albo możemy wyleczyć sobie jeden punkt szaleństwa. Dlaczego leczenie takich punktów szaleństwa może być ważne? Ponieważ kiedy gracz na końcu ery zdobędzie 9 lub więcej punktów szaleństwa, to przegrywa grę, gra automatycznie się kończy. Jeżeli obaj gracze mieli 9 punktów, to no cóż, obaj przegrywają. No dobra, i kiedy po pierwszej turze policzymy punkty z kart, zapiszemy je w notatniczku, to każdy gracz zbiera swoje 5 kart. Następnie spośród tych 5 kart wybiera jedną, którą chce zachować na przyszłą rundę. Dalej z reszty kart, które ma na ręku, jedną kartę odrzuca do, no, jak to się mówi, do pudełka. <laughs> Oczywiście, że do pudełka. Następnie gracze dobierają do 5 kart, odkrywają swoje wybory i rozgrywają 5 kart nowych, które mają na ręku w taki sam sposób jak w pierwszej erze. Czyli losuję, znaczy wybieram jedną, wykładam, a resztę przekazuję graczowi drugiemu.
Po drugiej erze liczymy punkty ponownie. Gracze zbierają 5 kart, które wyłożyli w erze drugiej. Spośród tych 5 kart jedną zostawiają zakrytą na stole, jedną odrzucają do pudełka, dobierają pozostałe karty tak, żeby mieć 5 na ręku, odkrywają swój wybór i rozgrywają ostatnią erę znowu wybierając i draftując karty. Po trzeciej erze, po punktowaniu, które nastąpi w erze numer 3, gdzie już punktujemy 7 kart, a nie tylko 5 czy 6 jak w poprzednich turach. Ten, kto ma najwięcej punktów, wygrywa. Oczywiście trzeba tutaj cały czas uważać na punkty szaleństwa. Ile to jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, czyli tutaj jest siódma karta. Trzeba uważać na punkty szaleństwa, trzeba patrzeć, co przeciwnik ma na stole, żeby jakoś próbować nie dawać mu tych kart, które robią jemu dobrze, a zostawiać sobie te, które nam robią dobrze. Kombinacje, kombinacje, ale bardzo szybka i bardzo prosta gra z Cthulhu i z szaleństwem w tle. No to co? Podsumujmy. No dobra, moi drodzy, tak właśnie wygląda droga do szaleństwa, czyli troszeczkę zmienione poprzez wieki. Przyznam się Wam szczerze, że nie miałem jakiegoś ciśnienia straszliwego na tę grę. W ogóle nie była ona w mojej sferze zainteresowań. Nie grałem w Poprzez Wieki. Miałem do tej gry takie dosyć podejście takie mech, 18 kart. Naprawdę, przecież można mieć lepsze rzeczy do roboty niż draftowanie 18 kart w 3 turach. No i potem właśnie portal podesłał mi drogę do szaleństwa. Myślę, dobra, Cthulhu, spróbujemy. Jak Cthulhu może będzie dobre. I wow, <laughs> naprawdę wow. Ta gra to nie jest, słuchajcie, to nie jest jakiś dwuosobowy majstersztyk, który wynosi nas na wyżyny czegokolwiek, tak? To nie jest jakaś masa niesamowitych strategii, to nie jest tona mechanik dla dwóch osób, która sprawia, że musimy wymóżdżać się konkretnie, tak? To jest szybciutka dwie osoby, zbieranie setów z rewelacyjnymi grafikami i z mechaniką punktów szaleństwa. I ta gra, moim zdaniem, ta gra ma po prostu sprawić, żeby dwie osoby, czekając na kogoś, kto ma przyjść do grania, po prostu się nie nudziły, miały grę, którą mogą tak szybciutko rozłożyć i zagrać raz, a nawet dwa razy. I żeby to nie była gra, którą zaczną grać, potem ta trzecia czy czwarta osoba przyjdzie i oni muszą kończyć to w połowie, bo to jest coś większego, tak? I to Droga do Szaleństwa robi idealnie, tak? To jest po prostu, słuchajcie, to <laughs> jest gra, którą można nawet rozłożyć. To jest naprawdę. Jak gracie w więcej osób, w jakiegoś totalnego mózgożera, tak? I macie kogoś, kto zamula. <laughs> I dwie osoby mogą sobie na boczku, na jakimś małym stoliku rozłożyć Drogę do Szaleństwa, pewnie poprzez wieki też. Znaczy nie cywilizację, to normalne, znaczy to poprzez wieki. I zagrać, czekając na swoją kolejkę. Naprawdę ten draft card jest tak intuicyjny, tak szybki, że bam, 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 co już teraz moja kolej, dobra, no to tutaj zrobię swoją turę czymś dużym. Okej, już tak, no to leć. Bam, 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 wygrałem. <laughs> Albo przegrałem, bo coś. Naprawdę, to jest niesamowite. Bardzo ładna, bardzo szybka, bardzo fajna. To nie jest, tak jak mówię, to nie jest jakieś wow, mistrzostwo świata gier dwuosobowych w ogóle, ale w tej malutkiej kategorii tego, czym ma być poprzez wieki Droga do Szaleństwa, tych mikrogier, no to jest rewelacja, to jest szybciutkie, intuicyjne i bardzo, i bardzo, bardzo fajne. Dlatego wiecie co, ja już nie będę może przedłużał, tylko moje trzy pytania <laughs> i trzy odpowiedzi. Po pierwsze moja BGG-owa ocena. Tutaj się zastanawiałem, ale w końcu chyba dam ósemkę. Poprzez wieki Droga do Szaleństwa. Podoba mi się graficznie, podoba mi się taka lekkość, tak? Podoba mi się to, że można to po prostu wyjąć nawet z kieszeni, bo nie trzeba nosić w takim pudle, wyjąć z kieszeni gdzieś i zagrać czekając na pociąg, tak? No podoba mi się taka straszna kompaktowość, dostępność i fun płynący z tej gry. Ilość funu w stosunku do wielkości tego, co tu jest w środku, to jest rewelacja, słuchajcie. Także ósemka bardzo mi się spodobała. Bardzo mi się spodobała ta gra w tej swojej kategorii. Może jeżeli chodzi o w ogóle dwuosobówki, kiedy będę chciał zagrać w coś dwuosobowego, że wiecie, umawiam się z kimś na dwuosobówkę, no to pewnie wyjmę na początku albo na końcu, ale to nie będzie mój pierwszy wybór co do słuchaj, umówmy się dzisiaj w dwie osoby na Drogę do Szaleństwa. Nie. <laughs> To nie, no na pewno. Ale tak, to bardzo, bardzo chętnie. Więc ósemeczka ode mnie. BGG-owa. Teraz, czy kupiłbym tę grę, gdybym nie dostał jej do recenzji? Pewnie tak sam z siebie nie.
Natomiast jakbym już zagrał i zobaczył, jak to wygląda, to słuchajcie, to jest 35-45 zł. No to bez przesady, tak? Gdybym zagrał w to, nie dostał tego do recenzji, ale wiedziałbym, jak to wygląda, jak się w to gra, to bym kupił. Bez pudła. Na pewno. Znaczy z pudełkiem, <laughs> ale bym kupił za te pieniądze coś tak fajnego, coś tak szybkiego i tak, kupiłbym. No i trzecie pytanie, czy to trafia do mojej kolekcji? Tak, trafia do mojej kolekcji. Tutaj mam akurat na dolnej półce, ale już mam miejsce obok Legendary Dark City. Pac. Trafia na główną półkę i spokojnie sobie tutaj będzie żyło, wywoływało szaleństwo i tego typu fajne rzeczy. No i będzie grane, bo czemu by nie, <laughs> bo jest fajne. No dobra, i tym szalonym akcentem kończymy na dzisiaj. Dziękuję, że nadal mnie oglądacie, dziękuję, że nadal ze mną wytrzymujecie. Głoście dobre słowo o moim kanale, jak zwykle. Komentujcie, bo lubię czytać, co macie do powiedzenia na temat moich materiałów. A także wskakujcie na moją stronę facebookową. Tam czasami dzieją się różne ciekawe rzeczy. Wskakujcie też na mojego Instagrama, bo tam też czasami można coś obejrzeć. No i co? To tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo. Do zobaczenia w następnym materiale. Trzymajcie się.